Jak sobie poradzić z tym, że ktoś nas zghostuje i czy osoby zghostowane powinny szukać zamknięcia tej relacji, czy dać sobie spokój?
Ja prywatnie bym sobie dała spokój, ale uważam, że raczej nie doradzam na podstawie tego, co ja czuję. I uważam, że każdy powinien działać tak, żeby na koniec dnia mógł powiedzieć, mam czystą kartę. I jeżeli na przykład ty potrzebujesz wyjaśnić sobie, napisać do tej osoby, okej, powiedz mi, co poszło nie tak, to jest jak najbardziej okej, nie? To, że ja tak nie mam, to nie znaczy, że to jest najlepsza opcja. Jeżeli się z tym ktoś męczy, to dlaczego miałby tego nie robić?
Jeżeli czujesz, że potrzebujesz mieć tą sytuację wyjaśnioną, to nie ma nic złego, żeby się dowiedzieć, bo po prostu to jest oznaka szacunku, nie? Do drugiej osoby. Jeżeli ta osoba ci nie okaże tego szacunku, nie odpowie ci na to, nic z tego nie wyjdzie, to tylko o tej drugiej osobie świadczy. Ty masz wtedy, ty masz czystą kartę, no.
I to ty masz czystą kartę.
Właśnie najważniejsze jest, żeby mieć tą czystą kartę i po prostu pozwolić sobie pójść dalej, nie? Bo też nie ma co się zastanawiać, o Jezus, a czemu my już nie gadamy, a tak się przyjaźniliśmy, a nie gadamy.
Tak, żeby na koniec, no...
No nie gadacie, no z jakiegoś powodu to się wydarzyło, trzeba iść dalej i po prostu no nie myśleć o tym, nie?
No...